Sławomir Trzybiński, znany i lubiany wykładowca, autor wielu pozycji książkowych o tematyce gospodarki pasiecznej i chorobach pszczół, propagator nowoczesnych rozwiązań w pasiece, ekspert i producent odkładów. Witamy serdecznie. Cześć Sławku.
Dzień dobry, witam. Witam w mojej pasiece, w jednej z wielu moich pasiek. Tak jak tutaj kolega Rafał powiedział, pszczelarz zawodowy. No i dobrze mi się z tym żyje. Zawsze, jak tylko sięgnę pamięcią, myślałem o tym, żeby być pszczelarzem, że pszczoły mogą dać i jakiś dochód, da się z tego przeżyć, i mogą dać wolność, jest się niezależnym, pracuje się u siebie. A właściwie to pracują pszczoły, a my się tylko nimi opiekujemy. Bo co my mamy w tych pszczołach? Czy coś się zmieniło? Yy, zmieniło się yy, dużo, na gorsze. Ale mam w mojej biblioteczce pszczelarskiej książkę z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, taki podręcznik pszczelarski normalny. I we wstępie jest bardzo ciekawy, bardzo ciekawa informacja podana, że wtedy, po drugiej wojnie światowej, <clears throat> wydajność miodowa z jednej rodziny w Polsce, z jednej rodziny pszczelej wynosiła około trzech kilogramów. Nie jest to dużo. Nie jest to dużo, a przecież warunki do gospodarowania były bez porównania lepsze niż teraz. Przede wszystkim warunki pożytkowe. To jest pierwsza sprawa. Druga rzecz, nie było chemii stosowanej w rolnictwie, więc problem zatruć nam odchodził zupełnie. Trzecia sprawa, nie było warozy, a jak warozy, to i wielu innych chorób, które obecnie dziesiątkują naszej pasie-, nasze pasieki. Teraz wydajność średnia rodziny pszczelej w naszym kraju to jest około dwudziestu, no powiedzmy dwudziestu trzech kilogramów miodu rocznie, czyli dwadzieścia kilo więcej. Skąd to się wzięło? Przecież, tak jak wspomniałem, pożytki są gorsze. Chemię, na chemię wszyscy pszczelarze narzekają, zresztą nie, nie tylko pszczelarze, wszyscy narzekamy na tę wszechobecną chemię. Jest waroza, która nasze pasieki dziesiątkuje, a nam jest tak dobrze. Oczywiście przeciętny pszczelarz staropolskim obyczajem powie, że jest beznadziejnie, że żyć się nie da, jak tu dalej, co tu dalej, jak tu sobie radzić, ale przecież pasiek w Polsce przybywa. Pszczelarz to nie tylko stary dziadek osiemdziesięcioletni z fajką, który idzie w niedzielę po obiedzie do, do, po, w niedzielę po obiedzie do swojej pasieki, ale młodzi ludzie, to ja już jestem to starsze pokolenie, ale dwudziestolatków, trzydziestolatków w naszych szeregach jest coraz więcej, więc chyba nie jest to źle. Dlaczego? Dlatego, że z tymi wszystkimi zagrożeniami, które, o których wspomniałem, czyli Drożejąca baza pożytkowa, chemia w rolnictwie, nowe choroby, które zaczniemy od warrozy, jakoś sobie radzimy. Dlaczego? Dlatego, że my mamy dużo większą wiedzę niż mieli nasi przodkowie. Dużo większą. Znamy się na pszczołach lepiej, wprowadzamy nowe metody gospodarki pasiecznej, dzięki czemu możemy wykorzystywać pożytki słabsze niż te kiedyś. Możemy wykorzystywać pożytki te obfite na monokulturowych gospodarstwach rolnych. To wszystko jest w naszym zasięgu, tego nasi przodkowie nie mieli. Mamy o wiele ciekawszy, doskonalszy, bardziej wydajny sprzęt pasieczny. Mamy o wiele lepsze pogłowie pszczół, którego kiedyś nie było. Pszczoły są bardziej pracowite, mniej rojliwe, łagodne. Teraz do przedszkoli, do, przepraszam, do pasiek przyprowadza się przedszkolaków. Pasieki trzymamy w miastach. Sam mam jedną pasiekę zlokalizowaną w centrum miasta Koła. Na zagrożeniami typu choroby walczymy i radzimy sobie. Dzięki czemu? No, dzięki naszej wiedzy i dzięki temu, że na rynku są środki farmakologiczne, które mogą pomóc nam te zagrożenia zwalczyć. Największym zagrożeniem jest warroza. Gdy pokonamy warrozę, pozostałe choroby nie są groźne. A warrozę zwalczamy właśnie, zwalczamy właśnie lekami. Nie ma co oczekiwać, że pszczoły same sobie z warrozą poradzą, że yy, oczyszczą się z warrozy, że pokonają ją w jakiś cudowny sposób. Musimy pszczoły leczyć i robimy to tak, żeby zrobić to jak najbardziej skutecznie, jak najmniej pszczołom zaszkodzić i jednocześnie nie zaszkodzić sobie, a więc nie wprowadzić szkodliwych substancji leczniczych do, do naszych produktów. No i przy okazji stosowania zabiegu leczniczego nie, nie, nie zatruć się po prostu, nie, nie zaszkodzić sobie. Do tego służą coraz doskonalsze leki weterynaryjne. Jednym z nich jest preparat, który tutaj właśnie mam, Varromed. Preparat na bazie kwasów organicznych, kwas szczawiowy, kwas mlekowy. Obydwa te specyfiki są stosowane od lat w zwalczaniu warrozy i są skuteczne. Są jednocześnie łatwe w dawkowaniu, zwłaszcza jeżeli użyjemy je w tej formule, w formule Varromedu. Varromedu, który jest, można powiedzieć, następcą do niedawno stosowanego Bivitalu Hive Clean, który uratował wiele pasiek i który był bardzo popularny w naszych pasiekach. Preparat skuteczny, Varromed jak najbardziej skuteczny, prawie w stu procentach, a nawet można powiedzieć, że w stu procentach warrozę niszczy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, bardzo łatwo w dawkowaniu, po prostu pszczółki, pszczółki w uliczkach, może potem sfilmujemy polewanie.
Tak.
Pszczółki w uliczkach polewamy tym preparatem.
Nie możemy, nie możemy sobie w ten sposób zaszkodzić. Jednocześnie substancje czynne, kwas szczawiowy, kwas mrówkowy występują naturalnie w przyrodzie, szybko ulegają biodegradacji, a więc na pewno nie zaszkodzimy ani pszczołom, ani konsumentom miodu. Można powiedzieć, lek idealny. Stosować można y, najlepiej wtedy, kiedy y, najlepiej zadziała, a więc w okresach bezczerwiowych, gdy w rodzinie pszczelej jest jak najmniej pszczół i aktywność pszczół jest jak najmniejsza. Dlatego najbardziej skuteczny będzie w okresie jesiennym i wczesnowiosennym. Wtedy pszczoły wszystkie są w ulu, czerwi jest mało albo nie ma go wcale, zastosowany działa bardzo skutecznie. Jeżeli coś się złego wydarzy, czyli z jakiegoś powodu populacja warozy w nas- u naszych pszczółek wzrośnie do poziomu niepokojącego, a jaki jest to ten poziom niepokojący? Nawet jedna waroza na ul to jest już poziom niepokojący. Czyli jeżeli z jakiegoś powodu, losowego najczęściej, nie, z, nie zwalczymy warozy na czas, zwalczymy nieskutecznie, za, zastosujemy zabieg nieskutecznie i jest zagrożenie, że ta waroza może się rozwinąć na naszych pszczółkach, wtedy możemy ten preparat zastosować również w środku sezonu, w pełni sezonu. Oczywiście wystrzegamy się stosowania go wtedy, kiedy jest miód towarowy w ulach. Lepiej miód wcześniej odebrać, ale ponieważ jest to tak zwana lekka chemia, kwasy organiczne, łatwo rozkładające się, na pewno nie skazimy naszych produktów, czy to miodu, czy wosku, czy innych produktów pszczelich i nie, nie zaszkodzimy naszym pszczółkom. Producent zaleca stosowanie nawet trzy razy w odstępach tygodniowych, a więc kwas organiczny, kwas szczawiowy plus mrówkowy zastosowany kilkakrotnie na to samo pokolenie pszczół i pszczołom nie zaszkodzi. Można stosować w okresie jesiennym, można stosować w okresie przed, wczesnowiosennym, na przedwiośniu czy na wiosnę. Też to samo pokolenie pszczół zostanie potraktowane tą samą dawką kwasu i pszczoły żyją. Lepiej y, zastosować ten preparat niż pozostawić pasiekę samą sobie i dopuścić do tego, żeby waroza nam po prostu pszczoły zjadła, bo do tego dojdzie. Waroza nieleczona zawsze dla pszczół jest śmiertelna i o tym musimy zapamiętać. To musimy zapamiętać. Inne choroby. Inne choroby, z którymi spotykamy się w naszych pasiekach, są dla pszczół specyficzne i pszczoły nasze mają mechanizmy oporności na te czynniki chorobotwórcze. Czy to choroby bakteryjne jak zgnilec, kiślica, czy choroby grzybowe, grzybice czerwiu, Nozema. Z tym wszystkim pszczoły sobie poradzą, jeżeli będą w odpowiedniej kondycji, jeżeli będą silne, dobrze odżywione, dobrze odżywione, a więc dopływ nektaru, pyłku. Jeżeli nie ma nektaru, podkarmianie. Jeżeli nie ma pyłku, to wtedy możemy podawać pokarm pyłkowy, pyłek czy pierzgę odebraną wcześniej w okresach dużej obfitości pożytków pyłkowych. Więc pszczoły muszą być dobrze odżywione. Następna rzecz, dobra kondycja rodzin pszczelich, a więc matka w dobrej kondycji składająca dużo jajeczek, utwarzająca silną rodzinę pszczelą, tworząca silną rodzinę pszczelą. I do tego odpowiednia dawka substancji leczniczych, substancji leczniczych, z których z czystym sumieniem można rekomendować właśnie ten tutaj środek Varromed, bo on jest na pewno skuteczny i na pewno nie szkodzi nikomu.
Można jeszcze dodać, Sławku, na pewno, że można go zastosować, co jest dość istotne, już w dość niskich temperaturach zewnętrznych.
Producent rekomenduje temperatury powyżej zera, ale ja sobie zdaję z tego sprawę i robiłem to. Można nawet w temperaturze ujemnej. Oczywiście nie polewałem przy minus trzydziestu, bo takie temperatury bardzo rzadko się zdarzają, a w zasadzie w Wielkopolsce nie zdarzają się w ogóle. Natomiast przy yy, poniżej zera można zastosować, czy będzie działał. Yy, Będzie działał, ale pamiętajmy o tym, że wtedy pszczoły są bardzo mało yy, aktywne, nie przemieszczają się za dużo w tym kłębie pszczół zimujących, nie przemieszczają się i ta substancja aktywna nie będzie penetrować. Nie będzie penetrować tej przestrzeni gniazda pszczelego, dlatego lepiej poczekać, aż się trochę ociepli i będzie powyżej zera. A przecież zimy mamy ostatnio takie, jakie mamy. No, grudzień ostatni, czyli dwa tysiące dwudziestego roku, był cieplejszy niż maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc na pewno w tym okresie no, późno jesiennym znajdziemy taki dzień. Tak samo na przedwiośniu. Varromed też na warrozę na pszczołach dorosłych, ale pozostaje w atmosferze, w atmosferze gniazda pszczelego długo. W okresie jesiennym nawet do dwóch tygodni i wtedy wszystek czerw zdoła się wygryźć i wszystka waroza yy, znajdująca się na czerwiu po prostu trafi na yy, substancję czynną i zostanie zabita. Dlatego no, lek uniwersalny.
Czyli rekomend-, Sławku, można z czystym sumieniem powiedzieć, tak jak zresztą wskazałeś, że można go dać jako, jako jedyny y, lek do, do, do zwalczania y, warozy, w sensie jedyny jako...
W każdych warunkach.
Dokładnie.
W każdych warunkach, również w sezonie. Również w sezonie warozy w ulu ma nie być. My mamy ją zwalczyć skutecznie. Przede wszystkim w okresach natur- w naturalnych, w okresach bezczerwiowych, w okresie jesiennym i przedwiosennym. Ale jeżeli się zdarzy, że jest, bo zdarzy się, każdemu pszczelarzowi coś gdzieś może się noga podwinąć, to ten lek możemy zastosować Również w pełni sezonu. Najlepiej oczywiście w okresach bezczerwiowych. Jeżeli takich nie ma, tak jak producent rekomenduje, trzy razy w odstępach tygodniowych i wtedy każda waroza dostanie po głowie właśnie tą substancją czynną. Co jeszcze ważnego
Zwróćmy jeszcze uwagę na to, na to, żeby jednak nie czekać na ten czas krytyczny, na jesień, czy nawet to jest optymistyczny, kiedy pszczelarze zaczynają leczyć po lipie, tylko czasami mhm.
nie powiedzieć? No,
jeszcze czekają aż na włość, czyli aż czekają do późnego października, wtedy ten poziom warozy jest na tyle wysoki, że już naprawdę zagraża rodzinie.
no tak.
Nie czekajmy na to, tylko róbmy te zabiegi, monitorujmy stan porażenia rodziny warozą i róbmy te zabiegi e, odpowiednio wcześniej. Czyli ta wiedza jest przede wszystkim to, co wspomniałeś, e, i na pewno e, obserwujmy swoje pszczoły.
Obserwujmy i właśnie wtedy, kiedy podejrzewamy, że waroza może być, a jest taki moment, żeby ją zwalczyć, to waromedem można walczyć właśnie w środku, w środku sezonu. A warozy przybywa. Przybywa w, bardzo dynamicznie w ciągu sezonu, bo ona się bardzo szybko rozmnaża i zanim pszczelarz się zorientuje, to jest więcej niż pszczół, jeżeli zaniedbamy leczenie. I pszczelarze czasami są zaskoczeni, mówią, czy ktoś mi tej warozy do ula nasypał? Nie, ona się po prostu tak szybko rozmnaża, jeżeli, jeżeli zaniedbamy leczenie, jeżeli opuścimy jeden zabieg, a możemy, bo może było wesele akurat w rodzinie, bo może pszczelarz znalazł się w szpitalu i nie mógł, nie mógł zadziałać, a waroza tylko na to czeka. Ona nie myśli o tym, że wnuczka miała wesele, ona nie myśli o tym, że pszczelarz miał operację. Ona swoje robi. Dlatego trzeba pilnować naszych pszczółek, bo przed tym problemem same się nie upilnują. No, przetrwały miliony lat, ale z warozą na razie sobie nie radzą. Na razie sobie nie radzą i na razie nie będą sobie radzić. Są zdane tylko na naszą opiekę. Pszczołami opiekujemy się my. To nieważne, że każdy z nas ma książkę leczenia zwierząt gospodarczych i ktoś tam tę książkę podpisuje. Tak naprawdę to my zaglądamy do ula i to pszczoły od nas oczekują opieki. Od nas oczekują tego, że utrzymamy je przy życiu, że będą mogły pracować dla kolejnych pokoleń. No,
Natomiast też wskazywaliśmy, że waroza jest wektorem roznoszenia bardzo groźnych wirusów, o czym często pszczelarze zapominają po prostu.
wirusy no, zapominają, niektórzy nie wiedzą.
Wydaje się im, że zwalczą warozę i jest po problemie, prawda? A to te wirusy dziesiątkują nasze pszczoły często.
No tak. Nie. To, że wirusy są groźne, coraz więcej o tym czytamy w prasie pszczelarskiej, w literaturze. Na to się zwraca uwagę. Wcześniej się o tym tak nie, dużo nie mówiło. Okazuje się, że wirus zdeformowanych skrzydeł jest bardzo groźny i powoduje masowe ginięcie rodzin pszczelich. Do tego wirus ostrego paraliżu pszczół. One wszystkie są roznoszone przez warozę. Z tym, że bywa taka sytuacja, że na W okresie wczesnej jesieni, powiedzmy początek września, pszczelarz zastosuje jakiś lek przeciwko warozie, czy to Waromet, czy Apiwarol, czy inny skuteczny lek. I okazuje się, że waroza się posypała z pszczół, aż czerwono na wkładkach dennicowych. Pszczelarz jest zadowolony, chorobę zwalczył. Za parę dni powtórzy zabieg. Okazuje się, że jeszcze trochę tej warozy spadło. Za parę dni powtórzy zabieg, jeszcze coś spadło i po czwartym zabiegu jeszcze dwie, trzy sztuki spadły. Pszczoły wyleczone, warozy nie ma. Wszystko gra. Przychodzi połowa października. Pszczelarz zagląda do ula, żeby sprawdzić, czy coś tam złego się nie dzieje, czy nie weszła mysz, czy może nie trzeba jakieś ramki ująć, zabrać, bo za duże gniazdo, a może ocieplenie jakieś dodać, nieważne. Zagląda do ula, żeby uchy- przychylić nieba swoim podopiecznym. Patrzy, są plastry, są zapasy. Nawet jest trochę czerwiu, a nie ma pszczół. Gdzie się podziały pszczoły? No oczywiście, wredny sąsiad nam wytruł, albo rolnik opryskał, albo telefony komórkowe, albo badania kosmosu, albo jeszcze co. No wszystko naraz się rzuciło przeciwko temu pszczelarzowi. Nie, to nie wszystko naraz. Po prostu tej warozy było tak dużo na poczwarkach, z których powstały pszczoły, które teraz powinny być w ulach. Tak dużo, że te pszczoły urodziły się już w bardzo słabej kondycji, wgryzły się bardzo słabe i zamiast dożyć do kwietnia, czyli żyć osiem albo dziesięć miesięcy, przeżyć całą zimę, one padły po miesiącu. Po prostu były zapro- zaprogramowane przez te, prze, przez to osłabienie, zarówno przez no, odżywianie się ich ciałem przez warozę, do tego były zainfekowane wirusami, to wszystko spowodowało, że te pszczółki zamiast żyć osiem miesięcy, żyły miesiąc. I wyleciały raz, przelecieć się przed zimą i już nie wróciły. Padły gdzieś w trawę, sto, dwieście, trzysta metrów od ula, pszczelarz ich nie znalazł. Ul pozostał pusty. Yy, oczywiście domniemania, może uciekły, może sobie inne, yy, inne miejsce znalazły lepsze. Jakie miejsce sobie znajdą lepsze w październiku? Co one zrobią w październiku w lesie? Po prostu padłyby z głodu. Nie, nigdzie nie uciekły. Jeżeli by to polegało na ucieczce rodzin pszczelich yy, właśnie w okresie jesiennym, to by pszczelarze zobaczyli te yy, setki tysięcy rojów wędrujących po kraju. Nie ma ich. Po prostu pszczółki wylatują, wykończone przez warozy wylatują i, i umierają. Mimo że pszczelarz warozę zwalczył, ale zwalczył ją o rok za późno. Niestety o rok za późno. Powinien zwalczyć w poprzednim sezonie, tak żeby wiosną, gdy pierwszy czerw się pojawia, nie było jej wcale w ulu. A jeżeli było jakoś to poprawić Poprawić leczenie w sezonie, najlepiej w okresie bezczerwiowym, bo taki może być w sezonie. Jeżeli nie może być, to metody gospodarki pasiecznej polegają, pomagają na pomagają coś takiego osiągnąć, żeby nie było czerwiu i wtedy zastosować preparat przeciwko warozie. Skuteczny.
Mhm. Czyli
I warozy nie będzie. Najgorsze jest właśnie to sierpniowe namnożenie się duże warozy, wtedy kiedy jest dużo czerwiu, z którego mają powstać pszczoły, które będą zimować. I te pszczoły rzeczywiście się wygryzą, pszczelarz na nich zwalczy warozę i one po dwóch, trzech tygodniach umrą ze starości, bo ich życie miało trwać tylko miesiąc, bo takie się urodziły, takie słabe. Po prostu miały bardzo trudne dzieciństwo.
mhm. Rozumiem, czyli e, podsumowując, obserwujmy nasze pszczoły, e, dokształcajmy się, e, monitorujmy poziom warozy i, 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 to, i, to, i to będzie skutkować.
Nawet z tym mamy zalecenia yy, naukowców również, że monitorować i jeżeli się tej warozy dużo sypie, czyli ten osyp, osyp dobowy jest wysoki, to wtedy zwalczać. No nie, nawet jak, te, jak ten osyp dobowy jest mały, to zwalczać, po prostu zwalczać. Bo jak się rozmnoży, to już jest za późno. Yy, wiedzmy o tym, że waroza jest bardzo groźną chorobą, najgroźniejszą z dotychczasowych wszystkich chorób i pszczoły same sobie z nią nie poradzą. Po prostu miejmy to, tę wiedzę, miejmy tę wiedzę i yy, znajmy biologię tego patogena, że on się bardzo dynamicznie rozwija i nie ma żadnych skrupułów wobec pszczół, a pszczoły nie mają żadnej możliwości obrony. Oczekiwanie na to, że poradzą sobie same, kończy się likwidacją pasieki.
Świetnie. Sławku, ja serdecznie dziękuję za, za to, że podzieliłeś się swoją wiedzą i doświadczeniem skorzystania z leku do zwalczania warozy, jakim jest Varromed.
Varromed.